Będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witajcie, kochani.
Cześć.
Serdecznie Was witam na kolejnej katechezie. Bardzo się cieszę, że możemy się znowu z sobą spotkać. Tak jak to było na poprzednich zajęciach, rozpoczniemy je od śpiewu. Pamiętacie, co powiedział święty Augustyn? Ten, kto śpiewa, modli się Dwa razy się modli.
Dwa razy.
W takim razie zacznijmy od takiej podwójnej modlitwy. Śpiewajcie i pokazujcie razem z nami. A piosenka dobrze Wam znana. Myślę, zaraz sobie przypomnicie. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. Ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia. I sami ci, co
zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
Razem ci, co zaufali Panu,
odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
I z pokazywaniem ci, co zaufali Panu, odzyskują siły, otrzymują skrzydła jak orły,
biegną bez zmęczenia.
Faktycznie tak jest. Ten, kto zaufa Panu, będzie silny, szybki i nie do pokonania. Moi kochani, czy zdarzyło Wam się kiedyś znaleźć wśród tłumu dorosłych osób?
Nie.
Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście ściśnięci wokół tłumu dorosłych osób. Czy to jest przyjemne uczucie?
Mm-mm.
Czy to miłe uczucie być najniższym pośród całego tłumu?
Nie.
A może to jest miłe uczucie nic nie widzieć, co się dzieje dookoła?
Nie.
Myślę, że nie. Podobnie Zacheusz, o którym dzisiaj będziemy czytać w Piśmie Świętym, też był niski.
Posłuchajcie jego historii. Pewnego dnia do miasta zbliżał się Pan Jezus wraz ze swoimi uczniami. Gdy tylko tłum mieszkańców dowiedział się o tym, natychmiast zbiegł się na ulicę, bo chcieli spotkać Jezusa. Sława o Panu Jezusie już się rozniosła po całej okolicy, o Jego cudach, których dokonywał, o uzdrowieniach, o rozmnażaniu chleba. Pamiętacie, jak rozmawialiśmy o tym na katechezie?
Tak.
Moi kochani, w takim razie wyobraźcie sobie, że Zacheusz, który był niewielkiego wzrostu, chciał zobaczyć Pana Jezusa. Ale zobaczył, że tłum był tak mocno zbity z sobą, nie było szans się przecisnąć do przodu, a że był najniższy, nic nie mógł dojrzeć. Zwrócił jednak uwagę, że przy drodze stoi drzewo. I co postanowił? Jak myślicie? Postanowił wspiąć się na to drzewo. Pomyślał, że będzie mógł wtedy widzieć Pana Jezusa z góry. Jak pomyślał, tak zrobił. Wspiął się na drzewo i cierpliwie oczekiwał, aż będzie przechodził drogą Pan Jezus. Kiedy Pan Jezus z uczniami i tym tłumem zbliżali się do drzewa, nagle Pan Jezus zatrzymał się, spojrzał do góry i posłuchajcie, co powiedział. Przeczytam wam dokładnie słowa Pana Jezusa z Pisma Świętego. Pamiętajcie, w Piśmie Świętym jest Słowo Boże. Pan Jezus mówi do nas każdego dnia. Wyciągajcie Pismo Święte, oglądajcie obrazki, bo być może macie taką Biblię z obrazkami i uważnie słuchajcie. Żeby uczynić to w sposób uroczysty, spójrzcie, zapaliłam świecę. A wy teraz bardzo proszę, grzecznie wsłuchajcie się w słowa Pana Jezusa. Jezus spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy widząc to szemrali. Do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogo w czym skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Moi kochani, Pan Jezus poprosił Zacheusza, żeby zszedł i zechciał się z nim spotkać w jego domu. Musicie wiedzieć, że Zacheusz nie był lubiany przez sąsiadów i przez mieszkańców miasta. Dlaczego? Uważano go za człowieka nieuczciwego. Miał taką pracę, że pobierał podatki od ludzi, które były potrzebne na zaspokajanie różnych potrzeb króla. Jednak Zacheusz robił to w sposób nieuczciwy. Nie dość, że pobierał to, co należało, to dodatkowo pobierał pieniądze, które następnie chował do swojej kieszeni.
Dlatego mieszkańcy uważali go za oszusta, a nawet złodzieja. Dlatego też szemrali, że Jezus chce z grzesznikiem jeść. Moi kochani, Pan Jezus chciał zjeść posiłek właśnie z Zacheuszem, ponieważ Pan Jezus wiedział, że spotkanie z nim może odmienić serce Zacheusza. A Pan Jezus wielokrotnie mówił, że na ziemię tutaj przyszedł po to, żeby leczyć tych, którzy mają chore serca, chore dusze, żeby ich uzdrawiać, nie tych, którzy są zdrowi, bo lekarza nie potrzebują ci, którzy są zdrowi. Pan Jezus poszedł do Zacheusza. Zacheusz był rozradowany, czuł się tak wyjątkowo i postanowił, przyrzekł Panu Jezusowi, że odda nie tylko to, co zabrał, ale czterokrotnie więcej odda tym, którzy doznali krzywdy z jego strony. Moi kochani, Pan Jezus przychodzi do Zacheusza, żeby jego serduszko uzdrowić. Tak samo jest z nami. Pan Jezus kocha nas, chce z nami przebywać i nawet jeżeli coś złego zrobimy, jakąś przykrość mamusi czy rodzeństwu, Pan Jezus nie odtrąca nas, wręcz przeciwnie, tym bardziej pragnie, żebyśmy do Niego przyszli i chce z nami przebywać poprzez modlitwę czy nawet śpiewanie wspólnych piosenek religijnych. Moje skarby, spójrzmy dzisiaj do naszych ćwiczeń. Co tam mamy ciekawego? Otwieramy nasze ćwiczenia na, na temacie tym razem trzydziestym dziewiątym. Spójrzcie, mamy tam dwa obrazki, a środek jest wolny. Co widzisz, Łucja, na pierwszym obrazku?
Że za, na pierwszym obrazku widzę, że Zacheusz jest na drzewie.
Na pierwszym. Tak, widzimy Zacheusza, który siedzi na drzewie. Kto pamięta, po co Zacheusz wszedł na drzewo? Łucja, pamiętasz?
Tak, żeby dobrze widzieć Pana Jezusa.
Powiedz. Pięknie, mamy wolne miejsce, następnie widzimy ostatni obrazek, a na tym obrazku widzimy kogo?
Zacheusza.
Co takiego robi Zacheusz na tym obrazku?
Daje ludziom, biedakom jeść.
Rozdaje jedzenie, ma, ma, ma nawet na schodkach przygotowane sakiewki ze złotem, czyli również oddaje złoto. Kiedy Zacheusz postanowił oddać majątek i podzielić się z ubogimi chlebem? Kiedy on to postanowił, Łucja?
Kiedy przyszedł do niego Pan Jezus.
Tak, po spotkaniu z Panem Jezusem. Pan Jezus uleczył jego duszę, jego serduszko i w ten sposób Zacheusz zapragnął swoje życie naprawić. Łucja, jak myślisz, jaki obrazek będzie tutaj po środku?
Którego momentu tutaj brakuje nam?
Że Pan Jezus przychodzi.
O właśnie, myślę, że tu nam brakuje Pana Jezusa, bo po spotkaniu z Panem Jezusem Zacheusz tak się zmienił. Spójrzcie, moje skarby. Z tyłu w naszej książeczce mamy do wycięcia obrazek z katechezą numer trzydzieści dziewięć. Spójrzcie, aniołki. To jest strona sto pięćdziesiąta pierwsza. Który Pan Jezus nas interesuje? Ten Pan Jezus ze strony trzydzie-, z katechezy trzydziestej dziewiątej.
Ten.
Pan Jezus, przy którym stoi kto?
Zacheusz.
Zacheusz, zapamiętajcie, to jest Zacheusz. Bardzo proszę teraz wytniecie ten obrazek, a następnie przykleimy go w odpowiednim miejscu. Weźcie do rączki teraz, weźcie do rączki teraz ym, nożyczki, wytnijcie, tylko aniołki, wytnijcie w taki sposób, żeby ten drugi obrazek nam nie wyfrunął, nie odleciał, bo on nam się przyda na inną katechezę. Może mamusia Wam pomoże wyciąć kawałek, o, tak jak ja Łucji. I teraz Łucja wytnie ten obrazek ładnie, po to, abyśmy mogli go wkleić do naszych książeczek. Wycinacie, mam nadzieję, teraz obrazek starannie. Dobrze pamiętaliście, że tu powinien się znaleźć Pan Jezus i Zacheusz, bo to właśnie po spotkaniu Zacheusza z Panem Jezusem Zacheusz tak bardzo się zmienił. Zaczął żałować tego, że był nieuczciwy i postanowił naprawić wyrządzone zło. Wycinamy Pana Jezusa i przyklejacie je skarby w to miejsce. W ten sposób nasza historia będzie kompletna i pełna. Łucja wy-, wycina, ja już jej tu posmaruję klejem. Do końca. Mhm. Dobrze, bardzo dokładnie Łucja robi. Mam nadzieję, Wy też, aniołeczki, robicie to bardzo starannie, ślicznie. I teraz przyklejamy odpowiednio obrazek. No, tak równiutko. Ślicznie. Mam nadzieję, wyście też już to ładnie zrobili. Zobaczcie, w ten sposób powinni, powinny wyglądać Wasze ćwiczenia. Zapamiętajcie, aniołki, z dzisiejszej katechezy, że każdy człowiek po spotkaniu z Panem Jezusem już nie jest tym samym człowiekiem. Pragnie być lepszym człowiekiem, bo Pan Jezus przemienia nasze serca. On jest lekarzem naszych serc i uzdrawia nasze serduszka z grzechów i złych uczynków. Jest tym, który pragnie mieszkać w tym serduszku. A skoro chce w nich zamieszkać, to chce, żeby one były czyste i piękne, bez żadnych złych uczynków.
Spójrzcie teraz do zadania drugiego. Poprowadź Jacka i Kasię do chorej babci. Jakie przeszkody muszą ominąć dzieci? Weźcie do ręki teraz ołówek i spróbujcie opowiedzieć mi teraz. Jacek i Kasia idą do babci. Muszą pokonać pewne przeszkody. Te przeszkody to nie są kamienie, albo ruchome piaski, albo bagna, tylko co to takiego jest?
Zabawki.
Zabawki. Dlaczego oni muszą pokonywać takie przeszkody? Dlaczego zabawki są przeszkodami?
Mm.
Dlatego, że często jak się bawimy, to zapominamy o bliskich osobach. Wolimy grać w piłkę, jeździć na koniku bujanym, jeździć na rolkach, niż odwiedzić chorą babcię. Albo po prostu zdrową babcię, która się za wami bardzo stęskniła. Ale jeżeli pokonacie takie pokusy, żeby tylko się bawić, a zapominać o, o bliskich osobach, to będziecie niczym Zacheusz, który pokonał w sobie zło i po spotkaniu z Panem Jezusem był zupełnie już innym człowiekiem.
Mm.
Tak jak Zacheusz oddał to, co zabrał, również Kasia i Tomek coś oddali. Oddali czas na zabawę po to, żeby spotkać się
Z chorą babcią.
ze swoją babcią. Czy już udało Ci się, Łucja, znaleźć tą drogę? No to proszę. Wy również teraz, kochani, szukajcie drogi Jacka i Kasi do babci. Jaka piękna postawa Jacka i Kasi. Zrezygnowali z tylu atrakcji, żeby uszczęśliwić babcię, żeby sprawić swojej babci radość.
Mm. Mm.
Dobrze, zadanie wykonane. Mam nadzieję, również Wy znaleźliście drogę dla naszych bohaterów. Serdecznie Was pozdrawiam, aniołki. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Nie zapominajcie o codziennej modlitwie wieczornej. Serdecznie Was pozdrawiamy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Z Panem Bogiem!